Chcesz, chcesz tworzyć dobre miniaturki? Super! Bądź po twojemu, spokojnie. Canva na to zaradzi. Moi drodzy, Canva, przeglądarka, która może Ci zrobić miniaturkę, może podpowiedzieć Ci szablony, zrobić plakat, prezentację, post na Instagrama, relację na Instagrama, C V, C V, film, e-mail, zaproszenie, logo, ulotkę, post na Facebooka, film na telefon, co chcecie, do druku, biznes, historia. Możecie dosłownie prawie wszystko tutaj zrobić. Możecie wybrać sobie <clears throat> dowolny, dowolny, że tak powiem, właśnie o, dowolną, mm, taki obrazek, dowolny szablon, tylko pamiętajcie, że jak nie macie wykupionego, mm, jakby jak jest coś z gwiazdką, to wtedy musicie, jeśli chcecie, to to musicie zapłacić za Canva Pro. Ale jest bardzo dużo, te, jest też dużo bez gwiazdki, więc ja polecam bez. Ale jak tam chcecie. Dobrze, więc moi drodzy, klikamy stwórz. Następnie cokolwiek tutaj chcecie, możemy tablicę, arkusze, strony W W W, cokolwiek chcecie. I moi drodzy, my sobie dzisiaj nasz tytuł to będzie jak stworzyć miniaturę na YouTube, więc wpisujemy miniatura i proszę bardzo, tyle ile YouTube nam wymaga. I patrzcie, możemy na przykład miniatura do Microsoft Teams, na przykład tło do Microsoft Teams, Snapchat, tak, e-mail, podpis, więc bardzo dużo. Powiem wam tak, Canva to jest takie coś, że możecie robić swoje papierowe rzeczy i tworzyć. Więc klikamy sobie w to. Następnie, moi drodzy, jak ja dzisiaj wam podam kilka takich rzeczy. <clears throat> Dzisiaj sobie zrobimy miniaturkę o tym, dzisiaj sobie zrobimy taką miniaturkę, bo szybko pomyślę na jaki temat. Dobra, może niech będzie taki temat, żeby po prostu na przykład dzisiaj sobie zrobimy taki temat, na przykład biologia, co? Biologia. Wy możecie oczywiście dowolny, tak? To jest wasza miniaturka. No i mamy takie coś, ale widzicie, że to jest Canva Pro, więc poka- pokażę wam, co się robi jak Canva Pro. I patrzcie. Ehm, już od razu wam tutaj wytykają, wypróbuj, ale moi drodzy, jak klikniecie to, to już wam powiem, że będziecie um, mogli zapłacić, jeśli chcecie. Dobra, ale moi drodzy, to my sobie tak, wchodzimy oczywiście, dobra, biologia, Yy, biology, o może tak. Biology sobie wpiszemy, aha, czyli okej, dobra, czyli nie. To po prostu, yy, o, naukowy może sobie wpiszemy. A, nie, dobra, czekajcie, biologia, czekajcie, a mi kiedyś coś innego wyskoczyło, ale moi drodzy, mamy bardzo, bardzo dużo projektów, jak tu widzicie. Nie, nie wszystkie są oczywiście, widzowie, za darmo, jak mówię, ale możecie sobie wyszukać dowolny projekt. Dowolny. Zaraz wam powiem, co możemy jeszcze zrobić tutaj, bo bardzo dużo rzeczy można tu zrobić. Okej, mm, szybciutko sobie wybierzemy, co my tutaj chcemy. <clears throat> Yy, właśnie bardzo trudno w-, jak dla mnie tutaj tu wybrać, bo tutaj jest zupełnie inna tematyka, jaką my chcemy. Yy, ale dobra, my sobie, słuchajcie, dzisiaj zrobimy na przykład, yy, na przykład takie sobie zrobimy, a tutaj to ładnie tak wygląda. Okej, dobra. Yy, to sobie zrobimy, o, dobra. I teraz tak, jak się dodaje tekst? Moi drodzy, jak mamy już wybrany projekt, bądź chcecie swoje zdjęcie, to jak najbardziej możecie swoje zdjęcie i pokażę wam coś. Wchodzimy w jakąś tam ten, na przykład, na przykład my chcemy, y, to będzie miniaturka o wodospadach, na jakieś tam, y, że najpopularniejsze wodospady. Wpisujemy naj, czekajcie, najpopu, y, o Boże, coś mi się źle wpisało. Pl, p, najpopularniejsze yy, te yy, wodospady. Tak, wpisujemy sobie to. Następnie wchodzimy yy, w grafikę. I patrzcie, mamy bardzo, ale to bardzo dużo wodospadów. Prawda? Mamy bardzo, bardzo dużo wodospadów. No ale nie możemy dać wszystkich, więc teraz tak. Wybieramy sobie. Yy, mm, dobra, wybierzmy sobie najpierw to zapisz grafikę jako oczywiście wodos, yy, wodospady. Dobra. Wchodzimy sobie tutaj, następnie przesyłanie, prześlij pliki. Następnie to, co my chcemy. No i tutaj, o jak widzicie, o Boże, tu, jak widzicie, to nam się pobiera. Następnie dodajemy tu tego, yy, dobra, yy, tego, czekajcie, albo my zrobimy tak, to sobie tak zrobimy, to sobie usuniemy.
Hmm. Aha, dobra, okej, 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 dobra, czekajcie, bo coś nam się tutaj, mm, okej, a dlaczego? Aha, dobra, dobra. Właśnie z Canvą to jest czasami tak, moi drodzy, że ona się jakoś, nie wiem, tak zacina czy coś. Dobra, to dajemy to, bo my chcemy mieć swoje, tak, to był tylko szablon, żeby po prostu nam tutaj się lepiej to zrobiło. Eee, czekajcie, jeszcze jeden sobie wodospad taki wybierzemy. O, może bardziej, czekajcie. Wybierzmy sobie ten. Czekajcie, Boże, ja nie wiem, po co mi się T S? Wodospady dwa. No wiecie co, powiem wam tak, widzowie, że po prostu ja wolę mieć piękny, ładny obrazek. Wodospady dwa. Dobra. Bo tamten to jakiś taki za bardzo, yy, wiecie o co mi chodzi, za bardzo taki yy, poziomy. Uuu, lala. Tutaj chyba też będzie, kurczę, no. Dobra. Yy, ja spróbuję tutaj, żeby to było ładnie, wiecie widzowie, żeby to było ładnie, tak. Nie, nie, to też nie pasuje. No, bo widzowie, yy, z-, powiem wam tak. Yy, musicie wybrać taki, taki obrazek, żeby, no, powiem wam tak, jak dla mnie to musi być to dobrze, jakby, nie dość, że ładny, to jeszcze taki, wiecie, <clears throat> dobry. Dobra, co my tu możemy sobie wybrać? Ten już mamy. Ten też. Żeby to po prostu ładnie wyglądało. Dobra, no ja to... Spady trzy. Dobra. Wydaje mi się, że ten to już będzie spoko. Mam nadzieję. O! O! I moi drodzy, to jest dobry rysunek na miniaturę. I naprawdę, widzowie, nie wybierajcie jakichś takich czy takich, nie. Wybierajcie takie, moi drodzy, tak żeby wam się to pięknie zmieściło. Ponieważ, no, tak.
Dobra. I teraz tak. I, i moi drodzy, jak wiecie, w Canvie jest taka funkcja jak dodaj pole tekstowe. No w zasadzie w każdej, w każdym, tak wydaje mi się, no na pewno w każdym właśnie takim problemem jest dodaj pole tekstowe. Więc my teraz tak, wpisujemy sobie, u mnie to będzie tak. Gdzieś, bo mi tu, o, lekko mikrofon nie działa. O, dobra, teraz będzie git. I teraz tak. Wpisujemy sobie najpopular, yy, najpopularniejsze, kurczę, coś popularniejsze wodospady. Że co ja mam dzisiaj z tym wodospady? Dobra. I teraz tak. Mamy to coś, prawda? Pierwsze co, to na pewno my chcemy zmienić kolor tego, prawda? Więc teraz tak, klikamy sobie tu, albo jak tam wy chcecie. U mnie to będzie tak. Ja sobie to, widzowie, skopiuję na pewno. I, się, i powiem wam tak. Ja nie lubię Canvy, yy, znaczy powiem wam tak, nie lubię kolorów Canvy tak za bardzo, ponieważ one są naprawdę fajne, ale patrzcie, no tego, tego w ogóle nie widać. A właśnie my chcemy na miniaturze, żeby to było piękniuśko widać. No i patrzcie, no i to też jakoś tak średnio widać, prawda? Ale moi drodzy, pokażę wam jedną, te, jedną taką mega fajną aplikację, która jest za darmo. Ale najpierw jeszcze wam pokażę, jak można, bo yy, no patrzcie widzowie, no bo to jest takie naprawdę, no patrzcie, pa, p, zobaczcie jak to widać. Czy, czy wy byście się rozczytali? I dla mnie, i dla mnie to jest właśnie takie, no jak? No sorry, ale ja miałam już kilka takich obrazków, naprawdę to nie jest fajne. Ale teraz, moi drodzy, tak, to sobie robimy tak. Następnie tak. I patrzcie. To może nie jest znowu jakiś... Yy, dobra, chwilka. No patrzcie, no tego też widać. Moi drodzy, już wam pokażę, bo powiem wam tak. Niektórzy może, słuchajcie, może wy lubicie yy, ten, może wy tak lubicie. Ja tego nie wiem akurat. Może wy po prostu, no słuchajcie, może część lubi takie teksty, ale tak szczerze ja nie. Więc moi drodzy, wchodzimy sobie w takie coś jak tekst. Boże. Tekst. Yy, studio.
Studio i następnie e, tylko czekajcie, bo ja muszę się upewnić. Nie, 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 chwila, chwila. O, y, moi drodzy, to będzie w link w opisie, o właśnie, p l tech studio kropka com. Moi drodzy, jak wejdziemy na tą stronę, to jest zupełnie, zupełnie ta, to jest darmowa strona, moi drodzy, nie musicie nic za nią płacić. E, I moi drodzy, teraz tak. Pamiętajcie też, że tu też jest koronka. Jak sobie wybierzecie, to, to będziecie raczej musieli zapłacić, ale naprawdę ja z tego korzystam. Właśnie to jest, powiem wam, w połowie moich wszystkich tych, to jest właśnie to. Dobra. I teraz wybie-, wybieramy sobie um, taki nasz, co byśmy my chcieli. Ja bym poprosiła na przykład sobie tutaj, um, ja bym chciała, o, ja bym chciała takie coś. I następnie my piszemy sobie tak. Najpopularniejsze wodospady. Najpopularniejsze wodospady. I teraz tak. Yy, jeśli chcemy z tłem, no to macie, ale jak nie, to klikacie w fundusz i to, tło lub przezroczystość. I teraz tak. Tekst, powiększenie, odstęp pomiędzy znakami. Mi się wydaje, że my chcemy tak, tutaj zawsze można widzowie sobie o tak zrobić, już nie przesadzajmy tak w zasadzie o, czekaj, albo nie, dobra, zróbmy tak. Następnie download P N G. Zresztą jak wolicie, ja po prostu zawsze robię na P N G. Wracamy do naszego tego, prześlij pliki. Następnie wybieramy sobie um, najpopularniejsze wodospady. Tak. Następnie przeciągamy na nasz obrazek. No i powiedzcie mi, yy, no i napiszcie mi w komentarzu, czy bardziej dla was widoczne to jest ten tekst, czy, czy wręcz to. To ja wam teraz napiszę najpopularniejsze wodospady.
I powiedzcie mi tak, który was tekst by bardziej zachwycił? Ten, ten pierwszy czy ten? Nap- napiszcie koniecznie w komentarzu. Ale wydaje mi się, że, dla, że odpowiedź jest prosta. Ten pierwszy, prawda? No, sorry, ale drodzy widzowie, jak chcecie, żeby wasza miniaturka była dobra, żeby ją chociaż oglądali, to naprawdę weźcie o tym pamiętajcie, słuchajcie, bo <coughs> bo naprawdę, <coughs> o Boże, aż się... Moi drodzy, pamiętajcie o tym, dlatego, że ważne jest to na YouTubie, żeby człowiek, ty osoba oglądająca, czyli nasi widzowie, żeby oni to zobaczyli, a nie żeby oni musieli się tak przypatrzyć, tak? Pamiętajmy też, że, że po prostu yy, chcemy mieć, wydaje mi się, ładną miniaturkę, prawda? Yy, więc, no, popatrzcie po prostu, no, no sorry, ale może do tego obrazka faktycznie, ale powiem wam tak, no sorry, ja to usuwam i moi drodzy tak, to i jeszcze na przykład o, tak, o, o, tak sobie zróbmy. I patrzcie, no pięknie to wygląda, prawda? Więc moi drodzy, ja polecam wam naprawdę e, tekst, to się nazywa Text Studio, ale będziecie mieli to w linku w opisie, pamiętajcie. Dobrze, i teraz tak, chcemy na przykład sobie coś jeszcze dodać. E, na przykład, nie wiem, chcemy ten tekst jakoś tak jeszcze ładniej, jeszcze żeby to było bardziej tak, jeszcze, jeszcze lepsze. I teraz tak, klikamy edytuj. I teraz tak, możemy sobie tutaj fresko, jakiś tam, jakie tam chcecie, ale możemy sobie, czekajcie, co to są to dwa tony? A nie, nie, my chcemy taki. Yy, a, dobra, edytuj, bo nam się to wyłączyło. Yy, I następnie yy, cień. I patrzcie, my sobie zrobimy kolor biały. Nie no dobra, to akurat y, tak średnio, powiem wam, wygląda w tym, ale powiem, dobra, i teraz tak, o, i na przykład o. Nie, nie, dobra, akurat tu to jest takie troszeczkę dziwne. Nie, no tu to nie, no tu to nie pasuje niestety, widzowie, ale pokażę wam na przykład, na przykładzie jednym. Um, na przykład wybierzmy sobie tutaj, wybierzmy sobie tutaj na przykład yy, aha, dobra. Wybierzmy sobie miauśniaczka tutaj naszego kochanego. Dobra.
Nie no, tutaj to już musimy ten... O, dobra, tu sobie damy. No ale patrzcie, no nadal jest widoczny ten tekst, tak? Patrzcie. No i następnie edytuj, klikamy, cienie, obramowanie i patrzcie. I możemy sobie ten rozmiar, o, tak możemy, tak, taka leciutka poświata, ale możemy też tak. I, i teraz mi widzowie powiedzcie, jak od... A, dobra, dlaczego to? A, dobra. I teraz powiedzcie mi tak, od jeden do dziesięciu, jak, y, oczywiście, słuchajcie, to jest taka, wiecie, miniatura taka, taka wiecie, żeby wam pokazać, o co, o co chodzi tak naprawdę w miniaturze, tak? Żeby wam to pokazać. I patrzcie, y, może tu, y, może tu jest mało, ale pamiętajcie, że na miniaturze też nie wolno y, przesadzić z tym wszystkim. Pamiętajcie o tym, naprawdę, naprawdę o tym pamiętajcie, bo, bo bardzo dużo osób y, za, y, widzę, że bardzo dużo tych rzeczy na to kładzie i mi się to na przykład nie podoba. Tak? No i widzowie, jak, jak, jak już mamy właśnie tą miniaturkę skończoną, sobie klikamy udostępnij, następnie pobierz, następnie możemy tutaj, ja, ja po prostu klikam pobierz, to wam się pobiera. No i nie wiem, wchodzicie na przykład w jakiś film na YouTube, jakikolwiek, no nie wiem, jakie wy tam macie filmy, wasz, wasz po prostu filmik i następnie właśnie y, macie tą miniaturę stworzoną i dodaną. Więc bardzo dużo rzeczy możecie właśnie takich zrobić. Ja wam jeszcze pokażę e, przykład takiej właśnie jednej miniatury. E, Jeszcze na przykład właśnie tak, to jest za odcinka i wydaje mi się, że to jest naprawdę dobra miniatura. Może tak w zasadzie by było lepiej, ale już tam w to nie wnikam. Ale na przykład jeszcze patrzcie, to, to jest taka, właśnie chciałam dzisiaj podobną zrobić, no ale nam się tak średnio to udało, no ale trudno. Patrzcie, czy wy nie sądzicie, że to jest fajna miniatura? No naprawdę, to jest super miniaturka, ja uważam, więc subskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem i łapeczką do góry. A jeśli chcecie więcej takich właśnie odcinków, to dajcie Łapeczkę do góry. Cześć, mam nadzieję, że ja wam pomogłam w dzisiejszym odcinku. Jak ktoś miał właśnie trudności z tym, polecam serdecznie Text Studio, bo naprawdę robi za was dużą robotę, jeśli chodzi o tekst, więc ja dziękuję, no i cześć, yo.